Inwestycje i remonty o wartości blisko trzech milionów złotych przeprowadził w dwa tysiące trzynastym roku Miejski Zarząd Budynków Mieszkalnych w Bielawie. Jak zawsze najwięcej pieniędzy przeznaczono na modernizację dachów, kominów i elewacji.
Rok dwa tysiące trzynasty był dobrym rokiem dla Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych jako zarządcy zasobu komunalnego i wspólnot mieszkaniowych. Udało nam się wspólnie z właścicielami dokonać remontów na kwotę blisko trzech milionów złotych, co w sposób istotny zmieniło wygląd wielu dachów, wielu elewacji, ale również też klatek wewnątrz są pomalowane, wymiana przede wszystkim rzeczy najistotniejszych, czyli instalacji wewnętrznych w budynkach.
Oczywiście podczas podsumowania nie zabrakło informacji na temat spotkań z mieszkańcami.
Z mieszkańcami spotykamy się po to, żeby ułatwić im kontakt z nami, poprawić nasze procedury, przyspieszyć załatwienie spraw. Takie spotkania są dla nas bardzo owocne i mamy nadzieję, że rok dwa tysiące czternasty będzie owocował w kolejne takie spotkania i będziemy jeszcze przyjaźniejsi niż do tej pory.
Na siedmiu posiedzeniach w dwa tysiące trzynastym roku komisja, w której skład wchodzą między innymi członkowie bielawskich stowarzyszeń i organizacji pozarządowych, przyznała bielawianom sto czternaście mieszkań.
sto czternaście lokali przyznaliśmy w roku dwa tysiące trzynastym. To jest bardzo dobry wynik. Na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat to jest drugi wynik w historii. Mieszkania przyznajemy osobom, które najbardziej potrzebują, ale też takie, które swoimi dochodami pozwalają na to, żeby przyznać im lokal do remontu.
Jako że przed nami święta, prezes Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych za pośrednictwem Telewizji Sudeckiej złożył Państwu życzenia.
Chciałbym życzyć wszystkim mieszkańcom Bielawy szczerych, rodzinnych, uśmiechniętych świąt Bożego Narodzenia i mam nadzieję, że rok dwa tysiące czternasty wspólnie z nami będzie rokiem udanym.